Cześć, witam Was świątecznie na moim kanale. Jak zwykle na początku będę Was prosił o subki, lajki i komentarze. Możecie też polecić mój kanał innym osobom. I komentarze też będą bardzo, bardzo miłe. Pod ostatnim moim filmikiem od użytkownika Magda Lozińska 5317 pojawił się komentarz o treści Karolek super i dodała serduszko. No a dla mnie to jest bardzo, bardzo fajnie. Bardzo fajna wiadomość i dziękuję Wam, że Wam się podoba moje gadanie. Dzisiaj, jak widzicie, troszkę inna sceneria, bo na święta Bożego Narodzenia pojechałem do domu, więc również Wam życzę wszystkiego najlepszego, właśnie abyście te święta Bożego Narodzenia również spędzili z waszymi <clears throat> bliskimi. I dzisiejsze nasze spotkanie, jak zwykle, rozpoczniemy od piosenki. Na dzisiaj zobaczymy, co mam na dzisiaj przygotowane. To jest Edyta Bartosiewicz, piosenka Miłość jak ogień. Bardzo fajna piosenka, bardzo ją polecam. Możecie sobie posłuchać, obejrzeć na YouTubie. Bardzo fajne, bardzo, bardzo gorąco zapraszam. I też tak jak zawsze będę Was zapraszał do mojego sklepu z produktami firmy Duolife. Są produkty bardzo fajne, możecie sobie wypróbować. Także bardzo, bardzo gorąco Was zapraszam. No i mam nadzieję właśnie, że spędzacie te szczególne święta ze swoją rodziną, w gronie rodzinnym, w gronie przyjaciół. No bo to są takie bardzo fajne, bardzo fajne święta, więc które warto spędzić właśnie z rodziną.
Także bardzo fajnie się z wami spotkać. No i do zobaczenia następnym razem, w następnym moim nagraniu. Pa, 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 pa.